Proszę poczekać na kołem tutaj. Radość jest niebywała u wszystkich. Szkoda, że tak rzadko ten konkurs się tutaj odbywa. Moi drodzy, gratuluję zakwalifikowania się do etapu wojewódzkiego konkursu. No, okazaliście się najlepsi w swoim regionie, a dzisiaj wyłonimy najlepszą drużynę w zawodzie technik elektronik na Dolnym Śląsku. Mam nadzieję, że najlepsi ten zaszczyt osiągną. Już gratuluję, no nie wiem której drużynie, ale gratuluję tego pierwszego miejsca najlepszych w zawodzie technik elektronik na Dolnym Śląsku. Ja sądzę, że stoicie tak drużynami. To jest Legnica.
Legnica.
Tutaj Wałbrzych.
Wałbrzych.
Tak, trzy to pani widzę, ale tu Bolesławiec widzę i Wrocław. I Wrocław. Moi drodzy, będę chciał poprosić teraz przedstawiciela poszczególnych szkół o wylosowaniu numeru stanowiska. Jaki numer stanowiska?
Idź, idź.
Proszę. To naprawdę nie boli.
Wrocław.
Proszę. O, poszukaj, gdzie to jest.
Sorry.
Daleko nie
Najdroższe.
Wrocławia jaki ma numer?
1.
1.
Bolesławiec później.
Numer 4.
Jelenia Góra 4.
Numer 4.
Numer 3.
To Wałbrzych, tak?
Tak.
3.
I Legnica 2.
I Legnica 2. Dobrze, dziękuję bardzo.
No, moi drodzy, najtrudniejsza rzecz za wami, teraz same przyjemności już pozostaną. Kochani, otworzymy bezpieczną kopertę. Ciekawe, co tam jest. Zobaczymy. Zawartość jest napisane, że zadania konkursowe dla czterech drużyn. Raz, dwa, trzy.
Czyżby zadanie dwa kartony
Raz, dwa, trzy, cztery,
Jedno zadanie, ale mają
12. Każdy z Was indywidualnie dostaje zadanie, także w grupie nie musicie sobie tam pożyczać jeden od drugiego treści zadania. Każdy z Was będzie miał to zadanie. Moi drodzy, bardzo proszę, taka informacja, zadanie dokładnie przeczytać ze zrozumieniem, ponieważ podejrzewam, że zadania są dla Was proste, w związku z tym trzy razy przeczytać, bo trudne to się raz czyta, wszystko wiadomo, a proste to trzeba trzy razy przeczytać, prawda? Za trzecim razem dopiero się odkrywa to, co jest tam w treści. Wiem z własnego doświadczenia, jak to bywa. Wasi koledzy tutaj ze szkoły to też mniej więcej wiedzą, jak się czyta coś tam, później jak się wychodzi już na przerwę, to wiadomo, co było w treści. Także proszę bardzo dokładnie, dokładnie przeczytać, zobaczyć, jaki jest treść, jaki jest zakres prac. Jest was trzech w grupie. Czy całe zadanie wykonuje jedna osoba, czy trzy osoby? Jakoś tam podzielą się równo z zadaniem. To jest wasza sprawa. Oceniana jest zawsze grupa. Czyli, krótko mówiąc, szkoła tutaj.
Bardzo bym prosił też przy operowaniu, przy lutowaniu, przy cięciu, tak jak widzę tam, odizolowaniu przewodów, przy montażu, bardzo zwrócić uwagę na zasady BHP, żeby nie było jakiegoś urazu, no, nieprzyjemnego przypadku, tak?
Czy moglibyśmy się przebrać w stroje robocze? Skoro już mowa o BHP.
Nie ma tu takiego wymogu, ale jeśli jest taka potrzeba, to będzie można, ale za chwileczkę. Za chwileczkę jedna osoba z członków jury przejdzie i kogoś poproszę. Jeśli będziecie się chcieli przebrać, to będzie taka możliwość. Czas trwania zadania, tak jak tutaj czytam, 180 minut. Rozpoczynamy teoretycznie o godzinie 10:00. O godzinie 10:00. Być może będzie to minuta, po nie po, ale tak generalnie o godzinie 10 rozpoczynamy. Czy jakieś pytania z Waszej strony jeszcze? Ten czas 3 godziny to jest czas maksymalny. Proszę dokładnie całą treść zadania przeczytać. Jak już będziecie mieli zadanie, będziecie na swoich stanowiskach siedzieć, pewną jeszcze drobną uwagę Wam tutaj odnośnie realizacji tego zadania przekażemy. Ale to dosłownie bardzo drobna, drobna uwaga. Proszę, czy jakieś pytania z Waszej strony są? Nie. Czy Pan dyrektor coś?
Ja witam serdecznie w Zespole Szkół Elektronicznych w Bolesławcu. Bardzo mi miło, że akurat finał odbywa się w naszej szkole. Mam nadzieję, że każdy będzie miał dobre wrażenia po dzisiejszym konkursie. No i oczywiście najlepsi niech wygrają, tak? Życzę wspaniałej rywalizacji i przy tym też dobrej zabawy i satysfakcji. Także tylko tyle.
Dobrze, to ja w takiej sytuacji w tej chwili poproszę uczestników konkursu o złożenie podpisów na liście obecności i od razu dostaniecie Państwo plakietki, które sobie przyczepicie do własnego ubrania. Grupa A, pan Anioł Przemysław.
Proszę. I to jest stanowisko numer 4. Proszę. I proszę dla drużyny od razu plakietki. Pan Jasiński Marcin. I pan Kalinowski Dominik. Grupa B, pan Grzybek Kamil. Grupa B.
Ten, no. Raz. Ty, ale gdzie jest pan Marek?
I pan Wac Mateusz. Grupa C, pan Karliński Paweł. I wy macie dwa stanowiska?
180 dni, 3 godziny.
Tak, bardzo proszę.
Ja. Ja nie będzie ostatni.
Proszę bardzo.
Znaczy wiesz, w sumie 3 godziny to tu nie będziemy siedzieć, nie?
Musimy jeszcze schody po tym porobić.
Pan Lewandowski Daniel.
Ale wiesz, jak zrobimy, nie? Że kręcimy i w trakcie, no, pokręcimy szkołę i tak dalej, jakieś ujęcia takie, wiesz, wstępne
W trakcie wyjdziemy, pokręcimy i wrócimy tutaj. Wiem, rozumiem.
I pan Starej Patryk.
i później jeszcze koniec, nie? Przyjdziemy na koniec.
Mhm.
I grupa.
Przecież tu nie będziemy 3 godziny siedzieć i czekać, aż oni skończą.
Proszę, proszę bardzo. I grupa D, pan Froc Bartosz.
No ale trzeba trochę pokamerować też, jak oni będą coś robić.
No, to oczywiście. Jak tam będą sobie działać chłopaczki.
Dokument tożsamości. Tak, bardzo proszę. Te kurtki może dobrze by było, żebyście sobie zostawili. Dobrze, dziękuję. Myślę, panie przewodniczący, te wszystkie rzeczy, kurtki, żeby oni sobie zostawili gdzieś, bo... Pan Czech Dominik. Dobrze. Pan Noszczyk Wojciech.
Dobrze. Proszę Państwa, tutaj w sali za chwilę zostają uczestnicy konkursu, członkowie jury, opiekunowie grup do sali numer 4, ewentualnie jak będą mieli chęć zwiedzania pięknego miasta Bolesławca, prawda? A tak do godziny 13, bo o godzinie 13 najpóźniej kończymy. Pozostałych uczestników w tej chwili bym poprosił, jeśli macie odzież zewnętrzną, torby, plecaki czy coś jeszcze, o pozostawienie tutaj w pokoju nauczycielskim, tam będą zamknięte. Dobrze? Wszystkie rzeczy swoje osobiste tutaj zostawić. To proszę bardzo.
Tak ładnie, nie? Taki obraz zrób ogólny.
Na naszych szkolach.
Nie mogę.
Pan Krystiana
Więcej Pana jeszcze.
Tutaj. Panie Marku?
Mamy
Z Wrocławia.
Jak wrażenia, podoba się?
Taka impreza.
A jakieś pomysły na to, co tu się będzie działo?
No,
Będzie głośno.
<laughs> Będzie głośno, głośniki są, jakieś kurde syreny są, to będzie się działo, tak?
Jak ambicje, pierwsze miejsce, mierzycie oczywiście?
Pewnie, kurde, no kto jak nie my? Nie, Wojtuś?
Co się stało?
Kto jak nie my?
No kurde, no ktoś sobie musi dać radę, nie? Jakieś piwo by się przydało.
Spokojnie, załatwimy. Siema, nie?
Machaj, machaj!
Siema.
Będzie słychać na filmie.
Chwilę, wszystko idzie, wyjdzie zainteresowane, nie? No właśnie.
Skąd jesteście?
Z Legnicy. Legnica, dobra. Kawałek drogi.
No, trochę się jechało.
Jak podróż minęła, miło?
W porządku.
Dało radę jakoś.
Jak jakieś macie pomysły? Co tu będziecie składać, nie składać?
No jak skoro mamy głośnik, generator, syreny i jeszcze wskaźnik poziomu mocy, to
Może być jakiś wzmacniacz.
Nie wzmacniacz.
Jak przygasną światła w okolicy, to przez nas.
No.
Jakiś układ do sterowania tym głośnikiem, żeby coś było. Jeszcze a tu, żeby jeszcze był pokazany, jaki ma poziom. Na ile to jeszcze będzie dobrze, to już zobaczymy jakieś przełączniki i tak dalej.
Okej, a jak się wam podoba? Pięknie. W porządku. Jakieś wrażenia?
Zadbane. No jak w u nas też podobno. Strasznie wysoko macie. <laughs> My znowu mamy na parterze. To w porządku.
Okej, to życzymy powodzenia pierwszego miejsca.
Dzięki.
Ale dlaczego?
Ale się też dociska.
No to ja w takim razie dziękuję.
Tutaj, bo zaraz się zaczyna.
Później jeszcze się na końcu i tak dalej, nie?
Mhm.
Nie uciekać, zróbcie sobie jakieś tam Super.
Uwaga, toalety.
Masz tam, tak?
No, chciałbym się zapytać, skąd Państwo są? Generalnie, z jakiej szkoły?
Mhm.
Czy są Państwo zadowoleni, że uczniowie doszli tak daleko? Jeżeli to do wojewódzkiego, no to uważam, że to chyba jest daleki etap już.
To może ja odpowiem, wiesz? Ja przyjechałam z chłopakami z Wrocławia, z Elektronicznych Zakładów Naukowych.
Mhm.
To jest najlepsza szkoła we Wrocławiu, jeżeli chodzi, kształcimy technik elektronik, technik mechatronik i technik informatyk w trzech zawodach. No niestety, stety czy niestety, nie mamy konkurencji, także my od razu wskoczyliśmy do etapu, do finału.
Aha, rozumiem. Mhm.
Tak, tak to wyszło.
Także nie było żadnych tam.
Po drodze nie było, tak.
Mhm, mhm.
No nie mamy konkurencji w regionie.
Mhm. A pan?
Jestem nauczycielem przedmiotów zawodowych w Zespole Szkół Elektryczno-Mechanicznych w Legnicy i nie mieliśmy takiego szczęścia jak tutaj koleżanka, bo musieliśmy pokonać etap regionalny konkursu, gdzie były trzy drużyny. Była drużyna z Głogowa, Lubina i od nas. I szczęśliwie wygraliśmy ten etap i znaleźliśmy się w Bolesławcu, pięknej miejscowości. Bardzo się cieszę, że możemy tu gościć i mam nadzieję na dobre, najdalej czwarte miejsce w etapie wojewódzkim.
You can't sleep at night thinking about the problems you face and the friends you thought you could count on. They just get in your way. So when you wake up in the morning, all you gotta do is say to yourself, today will be the day I make it, 'cause I don't need anyone else. Oh, if you believe.
Powiem tak, ja myślę, że ci chłopcy jak sportowcy. Sportowiec, idąc na zawody dowolnego szczebla, chce Wygrać. Chce wygrać. Nawet jak sobie zdaje sprawę, że był w ostatnim okresie troszeczkę słabszym zawodnikiem, to liczy na to, że ktoś może być w danym momencie słabszy od niego. I myślę, że każdy tutaj z zawodników, tych 12, po prostu nosi się z zamiarem zdobycia pierwszego miejsca.
No, co to było w ogóle, co mieliście skonstruować?
Mieliśmy skonstruować jakby łącznik, jakby załącznik czasowy, tak?
Tak, lampę bakteriobójczą.
Lampy bakteriobójczej, czyli przy załączeniu w sali tego załącznika po pewnym czasie dopiero załączał się układ, czyli ta sama lampa i przy samym już załączeniu zaczęła być syrena ostrzegawcza, żeby opuścić jak najszybciej pomieszczenie.
No, taki bajer. A jak liczycie na jakieś pierwsze miejsce, drugie, coś tam?
No, jak zawsze, jak zawsze. <laughs>
<laughs> Dobra, dzięki wielkie.
No.